Dobry wieczór, jesteśmy po meczu AZS AGH Kraków, Miasto Szkła Krosna 82-74. Z nami jest trener Tomasz Zych oraz zawodnik Mateusz Orłowski. Trenerze, bardzo dobry start, bardzo dobre wejście w mecz, natomiast później coś zaczęło szwankować, tylko po to, żeby wyciągnąć dogrywkę, końcówkę u siebie.
Dzień dobry.
Co trener powie?
Cieszę się ze zwycięstwa, gratulacje dla mojego zespołu za dobre wejście, generalnie no, za zwycięstwo, tak? Cieszymy się, że wygraliśmy z tak mocnym zespołem. Nie opuszczamy głów, chcemy te głowy mieć cały czas wysoko i wierzyć, że jesteśmy w stanie się utrzymać i musimy budować tak przez cały ten miesiąc najbliższy, żeby jeszcze wyszarpać zwycięstwa i liczyć na to, że się utrzymamy. A co do samego meczu, tak, dobrze zaczęliśmy, dobre wybory w obronie, co do stawiania zawodników na obwodzie. Bardzo dobrze broniliśmy na pick and rollu i myślę, że to była taka główna zmiana do tego, co gramy. Zatrzymaliśmy zespół Krosno na 74 punktach, gdzie dość sporo tracimy tych punktów, jesteśmy też niskim zespołem. Wygraliśmy deskę, chcieli moi zawodnicy się bić i cieszę się bardzo z tego, że podjęli taką walkę też fizyczną i też cieszę się z tym, że graliśmy jako zespół, że każdy zawodnik miał piłkę i że rozwiązywaliśmy dużo właśnie takich sytuacji zespołowych, a nie tylko gdzieś typowa gra 1 na 1, tylko było widać tą zespołowość i myślę, że każdy zawodnik, który był na boisku, dobrze czuł się w tym meczu i w obronie, i w ataku, że gdzieś dobrze przygotowaliśmy po prostu do tego zespołu i cieszę się, że gdzieś tam się sprawdziło to, co chcieliśmy sobie założyć, że zawodnicy to realizowali i że też może i uwierzą, że jeśli będziemy robić to wszyscy razem, a nie pojedyncze osoby, to jest szansa wygrywać więcej meczów.
Mateusz, do Ciebie pytanie, 6 na 8 za 3, nie jest 22 punkty, nie jest to Twój rekord w tym sezonie, jednak no, byłeś na pewno dużym wzmocnieniem dla zespołu dzisiaj. Jak się czujesz?
Czuję się świetnie z tego powodu, że wygraliśmy mecz, to co najważniejsze w kwestii utrzymania się. Nie patrzę w sumie na indywidualne statystyki teraz, w tym momencie, bo najważniejsze jest teraz, że wygrywamy, mamy dobrą atmosferę i skupiamy się na następnych meczach, które są kluczowe.
Mateusz, na temat jeszcze meczu. Trójka tak naprawdę, buzzer beater, jeżeli chodzi o czas gry, kiedy był wyrównany wynik. <laughs> Jak to się stało, że ta piłka do Ciebie trafiła?
No, Rafał zbijał to ze zbiórki, z deski. Piłka doszła do mnie, wiedziałem, że jest mało sekund, musiałem rzucać, oddałem rzut, trafiłem.
Dziękuję bardzo trenerze. Jakie plany na kolejne mecze? Zostały 4 spotkania. Jak trener, jak drużyna się na to zapatruje?
Teraz mamy chwilę przerwy, bo przez weekend nie gramy. Mamy mecz tak zwany środowy, czyli gramy dopiero za 10 dni. Mamy wystarczająco czasu, żeby się przygotować na ten mecz. Myślę, że każdy mecz, tak, zostały 4 mecze, tak, do każdego meczu podchodzimy na 100%, ale najbliższe mecze musimy się przygotować. Myślę, że po zwycięstwie zawsze ta atmosfera jest lepsza w drużynie, gdzieś taka wraca wiara, że jednak możemy wygrywać, możemy się utrzymać w lidze. Myślę, że też zawodnicy podejdą z większym entuzjazmem do treningu. Nie, że taka, nie wiem, wchodzi w taka troszkę frustracja i takie trochę załamanie. Myślę, że będziemy się widzieć jutro z podniesionymi głowami i z wiarą, że jesteśmy w stanie się utrzymać.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dziękuję.
Dziękuję trenerze, dziękuję Mateusz.